Chłop zaczął go gonić z kawałkiem drewna. Natrafili w lesie na kobietę, która chyba wracała z grzybów.
Proszę panią! Tak ogólnie to ładne lasy tu macie.
Tak, piękne są lasy, tylko kto teraz za te zniszczenia zapłaci? No kto zapłaci za te zniszczenia?
No.
No zobacz.
To się prawie nic nie stało, to jest troszeczkę piasku.
No jak się nie stało, człowieku, to ci wiesz, co tu będę ja miała, ja tu w ogóle nawet nie będę mogła biegać. A po drugie to jest teren prywatny. I co chce to, żebym ja wam pozakładała tak jak tamci? Ja mogę wam pozakładać tutaj drutów kurwa naokoło.
Ale pani, już odchodząc od tego tematu, dobrze, my tu jeździmy, to jest niedobre, bo nie można jeździć po lesie, zgadzam się z panią. Ale takich drutów niż pani robi, bo pani...
A no widzisz? A wiesz, że już miałam zrobić takie te druty, mówię. Jeszcze.
Ale...
A nie, morderco to wy sami się nazywacie.
Do widzenia.
No, sami się nazywacie. Mordercami, bo wy jesteście sami
Pierwszy raz tu byliśmy, już tu nie będziemy.
Nie będziecie pierwszy raz, bo ja nie widzę, bo to nie było pierwszy raz, ja ci mówię.
Nie będziemy.
Bo ja miałam już te lipki pozakładać druty na cały szereg.
Ale niech pani tego nie robi, bo pani za kogoś.
Ja rozumiem, ja wiem, ja nie jestem taka głupia jak sobie.
Pani może iść za to do więzienia, pani rozumie?
Tak.
My za to możemy dostać mandat, pani może iść za to siedzieć.
Oczywiście, proszę pana, ale wie pan co?
No to czemu pani to robi?
Nie robię tego i nie zrobię tego nigdy, bo wiem, że to jest przestępstwo, ale nigdy takich rzeczy, co?
Ale pani już to zrobiła. Pani już to zrobiła wcześniej.
Nie.
A te druty kogo są? Przed chwilą pani sama mówiła, że pani je rozwiesiła.
A te drut, posłuchaj, to było ogrodzone tymi drutami. To było, tu było ogrodzone.
Dobrze. Już, starczy.
No, tak.
Ciekawe, czy te druty tam będą. Podjechał do nich gościu i wyskoczył z samochodu.
Proszę jeździć po tych loukách. Já vám přejedu, že se tomu budete divit. Jsou louky zlítaný, bude tamhle u druhý, všude. To budeš povídat, že to není od vás. Jste tam jezdili před měsícem.
Chyba nie posłuchali się go. Chcieli dojechać na podjazdy, ale na miejscu czekała na nich niemiła niespodzianka.
Włączyłem.
Zastanowię się może, że jeździć po czyjejś działce, jak ktoś sobie tego nie życzy.
Jest to czyjaś działka?
No ja akurat tak się składa.
Nie zastanowiłem się.
No to cholera.
Co, to całe też, to?
No to całe no. Ten las, ta działka, tam do samego dołu. No i co?
No to jedziemy. Sobie nie życzy, to jedziemy.
To jedziemy stąd.
Się odwróć i chłopie śmigaj mi z tym.
Spadamy, nie?
Jedziemy, nie będziemy ten. No, jak czyjeś to nie ma co. Nie, ja ten zjeżdżam za mały sprzęt. A nie mam zbroi, nic. Jadę.
No i tyle ich widział. Został niesłusznie oskarżony o śmiecenie. Nie dał sobie w kaszę dmuchać.
Do pana też tutaj coś rzuciłem? Tak? Podobno tu coś wrzucam, że macie to nagrane.
No, sąsiad ma nagrane.
No to dobrze, bo dzisiaj taką awanturę tu ze mną zrobił. Ja zadzwoniłem na policję w tej sprawie, bo nie będzie mnie ktoś pomawiał i tak dalej, że ja coś wrzucam komuś. Jeżeli ma dowody, niech idzie i powiedział, że panu też coś wrzuciłem.
Drogi panie, niech pan posłucha.
No. To są atrapy zresztą, te kamery to są wszystko atrapy.
Tamta nie jest atrapa.
A nie, może być, obojętnie.
Tamta nie jest atrapa, to po pierwsze. Po drugie, raz tu było, jakaś farba była z jakimiś bandażami. Tutaj.
No mówił coś, że panu wrzuciłem, że tutaj wrzuciłem.
Ale niech pan posłucha mnie.
No ja słucham pana.
Tutaj było. Podniosłem to, zawiniątko było. Odwinąłem to, pełno bandaży było, tak?
No rozumiem.
Ja się przestraszyłem tego, bo to były jakieś chemikalia, nie chemikalia, ze szpitala.
No nie wiadomo, co to może być, tak?
Dokładnie rzecz biorąc.
Drugi raz tam leżało zawiniątko całe takie przy tym i u sąsiada było zawiniątko w czeskich gazetach na tym.
No.
To były czeskie gazety, tak? Auto stoi na czeskich, ja tam nikogo nie chcę. Ten sąsiad mówi, że ma to nagrane.
No super, niech idzie, ja mu powiedziałem, niech idzie, wie pan?
Pyta się mnie, no dobrze, no pyta się mnie, ja tu kamery nie mam, skoro mi mówi, chciał to zostawić, mówię, ja to wyciepałem, bo mówię, mnie to nie interesuje, mówię, bo wiem, co tu leżało w bandażach, tak? Generalnie rzecz biorąc. I mówię, jeżeli pan ma jakieś ale, to sąsiada,
No nie, ale tylko powiedział, że pan też tu, że ja panu też rzucałem.
no bo leżała zawiniątko, no i
No tak, ale on twierdzi, że ma na mnie więcej rzeczy.
ale to wie pan, to co ma sąsiad, ja nie wiem, wiem, że ma kamery na tym, więc jeżeli pan chce, to pewnie będzie miał.
Dobra. Ja mu tylko powiem, że ja dzwonię już na policję w tej sprawie, bo to jest pomawianie i nękanie. Ja mu tylko powiem to, bo ja już dzwoniłem w tej sprawie. Wie pan co, jak pan nie dzwonił jeszcze na policję, to ja już dzwoniłem. Ja już zadzwoniłem i tylko mi tyle powiedzieli, jak będzie pan nękał mnie, bo to jest pomawianie, to mam to zgłosić.
Proszę pana, ja panu powiedziałem, że ja tylko panu powiedziałem i na tym się kończy.
Zrobi sobie pan problemy, bo mnie pan pomówił i oskarżył o takie rzeczy, które nie są prawdziwe. Więc ja zadzwoniłem dzisiaj na policję skonsultować to. Jeżeli powiedzieli, jeżeli jeszcze raz mnie pan zaczepi, to mam to zgłosić.
To już jest zgłoszone. Pan się nie musi przejmować.
Dziękuję bardzo.
Ja jest tylko powiadomiony, jeżeli się coś takiego zdarzy, to mam już sprawę załatwioną.
Nie, pan musi iść z tym dowodem.
Tak. Jeżeli się jeszcze coś tu zdarzy,
A teraz tu mam kamerę, nagrywam to, co pan mówi. Dziękuję, pozdrawiam.
Szacun dla niego, że walczy o swoje.
Raz nie słyszę.
Ale to niepotrzebne na takich motorach.
To nie jest potrzebne.
To są motory wyczynowe.
A gdzie jechaliśmy? A kiedy?
A w czym problem? Tak zapytam. Ale mamy pozwolenie tutaj od właściciela, żeby sobie jeździć. Tylko żeby nie robić żadnych górek, bo tu pan kosi trawę. Ale to nie jest nadleśnictwa.
To nie jest nadleśnictwo.
To jest teren prywatny. Mamy pozwolenie od pana, który jest właścicielem tego terenu.
Pani wszystko wie, no to... No my wiemy, bo jakbyśmy nie wiedzieli, to byśmy tu nie jeździli.
No nie jeździlibyśmy tutaj, nie. Ja by nam zakazano, to byśmy tu nie jeździli.
Do widzenia, miłego dnia.